Panie mój Boże, staję teraz przed Tobą tak, jak potrafię, z sercem pełnym niepokoju, z myślami, które trudno mi uporządkować i z ciężarem spraw, których nie umiem sam unieść. Ty znasz mnie lepiej niż ja sam siebie. Wiesz, co mnie martwi, co mnie rani, co odbiera mi spokój. Wiem, że nie muszę Ci niczego udowadniać ani szczegółowo tłumaczyć. Ty widzisz wszystko, co się we mnie kryje. Panie, przychodzę do Ciebie, bo wierzę, że jesteś moim ratunkiem. Wiem, że nawet wtedy, gdy nie widzę wyjścia, Ty już masz dla mnie drogę. Proszę, pomóż mi zaufać Ci bardziej niż własnym lękom. Naucz mnie patrzeć na moje trudności oczami wiary, a nie tylko oczami strachu. Boże, Ty jesteś moją siłą, kiedy jestem słaby. Ty jesteś moim światłem, kiedy wszystko wokół mnie spowija ciemność. Proszę Cię, dotknij mojego serca i wlej w nie pokój, którego sam nie potrafię sobie dać. Ucisz burzę moich myśli. Naucz mnie oddechu, który czerpie życie z Twojej obecności. Panie, nie proszę tylko o to, byś usunął moje problemy. Proszę raczej, abyś był przy mnie w ich środku. Napełnij mnie odwagą, której potrzebuję, abym nie cofał się przed tym, co trudne. Daj mi cierpliwość, by nie poddawać się wtedy, gdy rozwiązania nie przychodzą od razu. Obdarz mnie mądrością, żebym potrafił wybierać dobrze i nie wikłał się w niepotrzebne błędy. Proszę Cię również, Panie, o Twoje błogosławieństwo dla wszystkich spraw, które noszę w sercu, dla mojej pracy, codziennych obowiązków, relacji z bliskimi i wszystkiego, co stanowi część mojego życia. Zawierzam Ci każdą osobę, o którą się martwię i każdą sytuację, która mnie przerasta. Wiem, że Ty masz moc przemienić nawet to, co wydaje się niemożliwe. Dziękuję Ci, Boże, że nie odwracasz się ode mnie, nawet gdy ja sam gubię wiarę. Dziękuję, że słyszysz mój szept, zanim jeszcze wypowiem słowa. Dziękuję, że w chwilach, gdy czuję się samotny, Ty jesteś bliżej niż ktokolwiek inny. Panie, powierzam Ci siebie bez reszty. Chcę przyjąć Twoją wolę, choć nie zawsze ją rozumiem. Wiem jednak, że to, Co to, co Ty wybierasz dla mnie, prowadzi mnie ku dobru większemu niż to, co potrafię sobie wyobrazić. Naucz mnie ufać Twojemu planowi nawet wtedy, gdy droga jest stroma i pełna kamieni. Proszę, trzymaj mnie za rękę, gdy idę w nieznane. Nie pozwól, bym upadł w rozpaczy. Niech Twoja obecność stanie się moją codzienną siłą. Niech Twoje słowo będzie światłem dla moich kroków. Boże, wierzę, że z Tobą żadna trudność nie jest ostateczna. Wierzę, że każda burza kiedyś się skończy, a po niej przyjdzie cisza. Dlatego już teraz, mimo moich obaw, chcę oddać Ci chwałę i podziękować, że jesteś wierny i nie opuszczasz mnie. Przyjmuję wszystko, co nadejdzie, ufając, że prowadzi mnie to do Ciebie. Ty jesteś moim pokojem, moją nadzieją, moim schronieniem. Amen.